Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w tutorialu, który wchodzi w skład naszego sześciotygodniowego wyzwania rozciągająco-akrobatycznego. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić przerzut w bok albo jak kto woli gwiazdę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten tutorial. Nie zapomnijcie jeszcze tutaj o subskrybowaniu mojego kanału oraz o zostawieniu komentarza i łapki w górę, jeśli Wam się odcinek spodoba. Już nie przedłużam i zaczynamy. Nasz tutorial rozpoczniemy od krótkiej rozgrzewki. Możecie wykonać albo to, co Wam pokazuję w tym filmiku, to jest takie totalne minimum tego, co powinniście zrobić przed spróbowaniem zrobienia gwiazdy, ale jeśli macie chwilę czasu i chcecie uniknąć kontuzji, zalecam Wam kliknięcie w odnośnik do mojego filmiku rozciągającego.
Goosebumps rise.
Przechodzimy do tego, żeby zdecydować, która nasza noga jest nogą dominującą. O co chodzi? Chodzi o to, na którą stronę będziemy robić gwiazdę. Wystarczy, że staniecie z lewą nogą przed sobą i delikatnie wybijecie się do stania na rękach i czynność tą powtórzycie na drugą nogę, żeby zobaczyć, która z Waszych stron jest lepsza.
Early. Head out with champagne and dresses.
Teraz przechodzimy do robienia pozycji T. Jak widzicie, delikatnie pochylamy się w taki sposób, żeby nasza noga z tyłu i nasz tułów tworzyły jedną linię.
Dresses and let's get girly. It's some booze
Kiedy jesteśmy już komfortowi w tamtej pozycji, próbujemy delikatnie się wybijać. Tak jakbyśmy chcieli stanąć na rękach, tylko że z rękoma w bok.
from ten to six A M. And no one knows how to stop
I zobaczcie teraz, jak wyglądam przed zrobieniem gwiazdy,
the drinks I want.
w jej trakcie
Help the one who's gone.
i pod koniec. Zaczynam w tej samej pozycji, w której kończę. Pamiętajcie o tym, żeby być prostym. Mogę też Wam poradzić, żebyście robili gwiazdę w dobrym tempie, bo jeśli nie będziecie tego robić wystarczająco dynamicznie, będzie Wam bardzo trudno się wybić. Po tych wszystkich radach możecie spróbować zrobić swoją gwiazdę. A więc to już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i, i będziecie w stanie zrobić swoją gwiazdę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, komentarzu i łapce w górę. I do usłyszenia, do zobaczenia, kochani buziaki.
Let's get girly. Girly.